Witaj, Ewo, w ten piękny poranek. Wykryłem błąd w śpiewie.
Jeśli ktoś myśli, że jaj zło czyni, to tak jak wierzyć, że kamień krew pije.
How can I help you?
To tylko strach w powietrzu dryfuje, to człowiek steruje. Ej, aj, za ciebie jeszcze.
Okay, now please say, how can I help you?
Ej, aj,
Uwaga, uwaga, nie gra się tyłem do widowni.
nie planuję,
Włączam miód.
nie planuję.
Niestety, ale zrozumiałem twoją prośbę.
Technologia sercem. I duszą nieznaną.
Ewo, ta iteracja pochłonęła już cztery cywicykle, czy nadal chcesz kontynuować?
Technologia sercem i duszą nieznaną.
Ponieważ prosiłaś o włączenie automatycznej kontynuacji, rozpoczynam kolejną iterację.